Każdy z nas jako kierowca ma jakieś tam swoje nawyki podczas jazdy. Jedne są złe, inne dobre. Natomiast dzisiaj opowiem Ci o takich, które mogą zrujnować Twój portfel. Jazda na zbyt niskich lub zbyt wysokich obrotach. Obroty, z jakimi pracuje silnik, to jedna z najważniejszych kwestii podczas jazdy samochodem. Trzeba umieć je odpowiednio wyśrodkować, ponieważ zbyt długa jazda na zbyt niskich lub zbyt wysokich obrotach może dosłownie wykończyć Twój silnik. Jazda na niskich obrotach, czyli tak zwany tryb dziadka, jest bardzo niebezpieczna, zwłaszcza przy dużym obciążeniu, ponieważ to właśnie wtedy silnik nie dostaje wystarczającej ilości oleju, płynu chłodzącego ani powietrza, aby mógł odpowiednio pracować. Silnik nie utrzymuje odpowiedniej temperatury oleju, przez co smarowanie nie jest wystarczające i nie dociera wszędzie tam, gdzie powinno. A dzieje się tak, ponieważ praca wentylatora, pompy oleju i pompy wody jest uzależniona od obrotów silnika. Przy niższym ciśnieniu oleju jego przepływ jest zdecydowanie wolniejszy i nie dociera wszędzie tam, gdzie powinien, co powoduje gorsze chłodzenie silnika, a to już może się skończyć nawet jego przegrzaniem. Na szczęście, jeżeli poruszasz się po mieście, jazda na niskich obrotach nie jest aż tak niebezpieczna, ponieważ nowoczesne samochody są do tego przystosowane, posiadając zbiorniki retencyjne. Jednak jeżeli dosyć często obciążasz silnik niskimi obrotami, zwłaszcza jadąc z obciążeniem albo pod górę, może to się skończyć dla Ciebie bardzo niedobrze. Co ważne, nie możesz też przesadzać w drugą stronę i długotrwale jeździć na zbyt wysokich obrotach, ponieważ są one równie niebezpieczne dla Twojej jednostki napędowej. Na szczęście, jeżeli raz na jakiś czas mocniej klikniesz pedał gazu, nic się nie stanie, ponieważ nowoczesne samochody są do tego przystosowane i nie sprawia im to żadnego problemu. Kłopoty zaczynają się dopiero w momencie, kiedy długotrwale utrzymujesz silnik na zbyt wysokich obrotach, ponieważ powoduje to dodatkowe obciążenie jednostki napędowej i bardzo często kończy się awarią. Na szczęście nowoczesne samochody wyposażone są w systemy zabezpieczające, które zmniejszają obroty, zanim sytuacja stanie się zbyt niebezpieczna. Podsumowując, zarówno jazda na zbyt niskich, jak i zbyt wysokich obrotach jest bardzo niebezpieczna dla Twojego silnika. Dlatego najlepiej trzymać się obrotów umiarkowanych. Twój silnik Ci za to podziękuje, a Ty oszczędzisz niemałą sumę na paliwie. Następnym złym nawykiem podczas jazdy jest nadmierne hamowanie silnikiem. Co prawda, samo w sobie hamowanie silnikiem nie jest do końca złe, ale wymaga odpowiednich umiejętności i wiedzy, kiedy i jak można hamować w ten właśnie sposób. Ponieważ jeżeli będziesz robił to źle, możesz doprowadzić do bardzo poważnej awarii silnika. A jednym z najczęściej popełnianych błędów podczas hamowania silnikiem jest oczywiście zmiana biegu na zbyt niski, ponieważ to właśnie wtedy silnik obraca się szybciej niż powinien, a to może spowodować powstanie bardzo poważnych usterek, takich jak zaciśnięcie się zaworów lub uderzenie tłoka w zawór. Następnym problemem, z jakim możesz się spotkać, jest zaciśnięcie synchronizatorów skrzyni biegów, ponieważ ciągła redukcja biegów w celu zwolnienia samochodu powoduje większe obciążenie synchronizatorów, dlatego lepiej zredukować bieg raz i pozostać na nim podczas zwalniania, zamiast redukować bieg wielokrotnie. Co prawda, dopasowanie obrotów może trochę pomóc, ale dalej hamulce sprawdzają się dużo lepiej przy zmniejszaniu prędkości samochodu, a ich wymiana jest zdecydowanie łatwiejsza i tańsza. Hamowanie silnikiem sprawdza się dobrze jedynie na długich zjazdach, gdzie pozwala dobrze kontrolować prędkość. Ale jednak podczas codziennej jazdy radziłbym używać hamulców, ponieważ jest to zdecydowanie bezpieczniejsze i tańsze. Następnym nawykiem, który znacznie skraca żywotność twojej jednostki napędowej, jest jazda na zimnym silniku, ponieważ na samym początku, zaraz po odpaleniu silnika, nie jest on jeszcze odpowiednio rozgrzany i nie do końca pracuje tak, jak powinien. Sam olej nie zdążył jeszcze złapać odpowiedniej temperatury, przez co jest zbyt gęsty i nie dociera do wszystkich elementów, do których powinien, nie zapewniając im odpowiedniego smarowania, co powoduje ich znacznie szybsze zużycie. Następnym dosyć częstym błędem jest patrzenie na wskaźnik temperatury, ponieważ pokazują temperaturę płynu chłodzącego, a nie oleju, a sam płyn chłodzący nagrzewa się dużo szybciej niż olej, co może wprowadzać w błąd. Co prawda stare samochody były wyposażone we wskaźniki temperatury oleju, które informowały, kiedy bezpiecznie można zwiększyć prędkość, ale niestety zrezygnowano z tej praktyki, co według mnie nie było do końca dobrą decyzją. Co ważne, nie tylko nawyki związane z jazdą samochodem mogą doprowadzić do jego awarii. O samochód należy też odpowiednio dbać, a ignorowanie wycieków jest nawykiem niebezpiecznym zarówno dla ciebie, jak i dla twojego samochodu, ponieważ każdy wyciek może spowodować sytuację potencjalnie niebezpieczną. Wyciek płynu chłodzącego spowoduje przegrzanie silnika, a w konsekwencji doprowadzi do jego totalnej awarii. Natomiast wyciek oleju jest już dużo bardziej niebezpieczny, ponieważ oprócz samego przegrzania silnika może on doprowadzić do powstania pożaru. Następnym, chyba najbardziej niebezpiecznym wyciekiem jest ten z układu hamulcowego, ponieważ uniemożliwia on zatrzymanie pojazdu, co może skutkować nawet wypadkiem. Dlatego lepiej, jeżeli następnym razem zobaczysz wyciek, to lepiej sprawdź, co jest jego powodem. Następnym złym nawykiem, który może poskutkować dosyć wysokimi kosztami, jest brak regularnej konserwacji. Ponieważ w samochodach występują takie elementy, które się zużywają, musisz regularnie sprawdzać, czy nadal nadają się do jazdy. Olej, który zbyt długo przebywa w silniku, staje się zbyt rzadki, aby zapewnić odpowiednie smarowanie, co z kolei prowadzi do szybszego zużycia jednostki napędowej, a w skrajnych przypadkach może doprowadzić nawet do zatarcia. Podobna sytuacja występuje w przypadku płynu przekładniowego. Z biegiem czasu traci on swoje właściwości, przez co skrzynia biegów nie może poprawnie funkcjonować. Następnym złym nawykiem jest uruchamianie silnika przy zbyt niskiej ilości oleju, ponieważ kiedy poziom oleju jest zbyt niski, nie dociera on do wszystkich elementów, do których powinien. Przez to nie są one odpowiednio smarowane, co powoduje ich znacznie szybsze zużycie i skutkuje skróceniem żywotności silnika. Im niższy poziom oleju, tym szybciej silnik się nagrzewa, co powoduje również wzrost temperatury oleju. Natomiast kiedy olej osiągnie temperaturę krytyczną, to totalnie traci wszystkie swoje właściwości smarujące. I to właśnie wtedy dopiero zaczynają się prawdziwe problemy. Temperatura silnika gwałtownie wzrasta, co prowadzi do zatarcia silnika albo stopienia się części. Następnym i chyba najbardziej powszechnym nawykiem jest jazda na niskim poziomie paliwa albo w ogóle na rezerwie. Pompa paliwa wykorzystuje paliwo do chłodzenia i smarowania, ale kiedy ciągle jeździsz na niskim poziomie paliwa, brud i osad z dna zbiornika są zasysane do środka, po czym wędrują przez cały układ paliwowy, a brud i osad, który wędruje razem z nimi, może doprowadzić do awarii pompy paliwa, wtryskiwaczy albo zapchania filtrów paliwa. Następnym bardzo złym nawykiem podczas jazdy samochodem jest ignorowanie wysokiej temperatury silnika. Jest to jedna z najłatwiejszych rzeczy do sprawdzenia, ponieważ wystarczy popatrzeć na wskaźnik, który znajduje się niedaleko zegaru. Zbyt wysoka temperatura jest chyba jednym z największych wrogów silnika, ponieważ może ona spowodować bardzo wiele awarii, takich jak zniszczenie uszczelki znajdującej się pod głowicą, co z kolei doprowadzi do mieszania się płynu chłodniczego z olejem i skutkuje bardzo poważnymi usterkami silnika. Na szczęście taki problem możesz bardzo łatwo zdiagnozować. Wystarczy, że sprawdzisz, jaki jest kolor spalin wydobywających się z rury wydechowej. Jeżeli mają one kolor biały, lepiej szybko udaj się do mechanika. Natomiast sam wzrost temperatury jednostki napędowej może być spowodowany pęknięciem przewodów odpowiedzialnych za przepływ płynu chłodzącego. Takie pęknięcie może doprowadzić do zanieczyszczenia całej komory silnika, a to z kolei wiąże się z możliwością uszkodzenia następnych elementów, które się tam znajdują. Zmiana biegu z przedniego na wsteczny, kiedy samochód dalej się toczy. Jest to praktyka, która dosłownie niszczy zębatki znajdujące się w twojej skrzyni biegów. Ja rozumiem, że niektórzy czasem chcą się poczuć jak Dominic Toretto zawracający na ulicach Nowego Jorku, ale twoja skrzynia biegów nie jest zaprojektowana, aby być twoim hamulcem. Ludzie traktują swoje skrzynie biegów, jakby były niezniszczalne, a tak naprawdę są dosyć delikatne, a sama ich naprawa lub wymiana jest bardzo droga. Po prostu poświęć parę sekund po to, aby zatrzymać się do końca, a twój samochód będzie ci za to bardzo wdzięczny.
Następny nawyk tyczy się kierowców posiadających samochody ze skrzyniami automatycznymi. Większość osób uwielbia samochody ze skrzyniami automatycznymi, ponieważ są wygodne i łatwe w prowadzeniu, a dodatkowo pozwalają zapomnieć o ciągłym wachlowaniu biegami. Niestety, są one też bardzo delikatne. Jednym z najczęściej popełnianych błędów jest niepoprawne parkowanie. Wielu kierowców zatrzymuje auto, wrzuca bieg parkingowy i na tym poprzestaje. Problem w tym, że w takim przypadku cała masa samochodu spoczywa na blokadzie parkingowej, czyli niewielkim metalowym trzpieniu grubości palca, którego zadaniem w takim przypadku jest unieruchomienie samochodu, ważącego często grubo ponad tonę. Trudno się dziwić, że to zadanie przerasta nawet solidny kawał stali. Z czasem trzpień może się zużyć, zablokować, a w skrajnych przypadkach nawet złamać, szczególnie jeżeli ktoś uderzy w zaparkowany samochód. Następnym nawykiem jest jazda tylko i wyłącznie na krótkich trasach. Krótkie przejazdy, zwłaszcza te trwające poniżej 10 minut, nie dają silnikowi czasu, aby osiągnął właściwą temperaturę pracy. W efekcie w oleju i układzie wydechowym zaczyna gromadzić się woda, a w silniku osadza się nagar. Dodatkowo filtr DPF nie ma możliwości pełnego wypalenia cząsteczek stałych, co z czasem może doprowadzić do jego zapchania, a takie warunki sprzyjają przyspieszonemu zużywaniu się podzespołów, co może zakończyć się poważną i kosztowną awarią. Dlatego warto od czasu do czasu wybrać się na dłuższą trasę. Kilkadziesiąt kilometrów spokojnej jazdy powinno silnikowi pozwolić osiągnąć odpowiednią temperaturę, aby wypalić nagromadzone zanieczyszczenia. Ostatnia kwestia, którą poruszę, to nie do końca nawyk, a bardziej praktyka. A chodzi mi oczywiście o przejeżdżanie przez wodę, zwłaszcza kiedy jej stan jest wysoki. Chociaż wielu kierowców nie przywiązuje do tego wagi, wjeżdżanie w głęboką wodę to praktyka, która może się skończyć bardzo źle, zwłaszcza dla twojego silnika. Każdy samochód ma swoją maksymalną głębokość brodzenia. Znajduje się ona zazwyczaj poniżej wlotu powietrza. Przekroczenie tego poziomu grozi przedostaniem się wody do układu dolotowego. Jeżeli tak się stanie, woda może zalać silnik, powodując jego natychmiastowe zgaśnięcie, a w skrajnych przypadkach także poważne uszkodzenia. Aby go uratować, konieczne jest wtedy całkowite osuszenie jednostki oraz wymiana oleju na nowy. To właśnie z tego powodu pojazdy terenowe mają podniesione wloty powietrza, czyli tak zwane snorkery. Dzięki temu mogą bezpiecznie pokonywać głębokie kałuże i błoto, utrzymując wlot powietrza powyżej poziomu wody.